Dobra, to był zwykły dzień w pizzerni. Przypadkowo znalazłem tu nową pracę. Drzwi nie chcą się otworzyć. Tutaj muszę bronić się przed groźnymi czy złymi animatronikami, czterema. No siema, witaj, tutaj, to siema, witajcie. Dzisiaj Garrys Mod FNAF mapa, bez errorów. No. Zobaczmy, co tu jest dalej. Tu pozamykajmy kible. Sobie coś takiego. Zostawcie 10 łapek w górę, to będzie drugi odcinek. To jest coś ukryte, widzicie, dobra. Począć noc, to trzeba wejść do tego oto pokoju, on proces coś tam. Kliknąć te przyciski, szybko uciekać do swojej bazy. No i jesteśmy w swojej. Ten klucz służy nam do otwierania drzwi do generatora. Tu mamy tak naprawdę sekret. Tu można bić, tam jest ukryty dosyć nietypowy ten charakter. Fajna na... <laughs> Super, super, super to wygląda. Jak widzicie. Kurde, tu nic nawet nie widać. O kurde. Jeszcze więcej. Dobra. Jakie gówno, no.
No. Kurde, wyłącz to! To co za cham. Latarki. Dobra. Dość tych wybuchów. Jedno. Zajebiście. Zawaliście działa ten Springtrap. Patrzcie, no po prostu. O kurde. O nie. Kurde. No. Czekamy. No, poszedł sobie. Dziwnie to działa. No po prostu. No. To.
Hello? Oh, hey there.
Jezu, nie to.
You must be the new night watchman. Welcome to your new job here at Freddy Fazbear's Pizza.
The fuck?
We'd like to welcome you to the crew, but first we need to tell you some stuff. We here at Freddy Fazbear's Pizza have had a rough couple of years.
Było. The fuck?
You might have heard about it. Because of this, money is relatively tight, so once you feel safe enough, we'd appreciate it if you could turn off the main power income.
Nie no, po prostu.
This is done by using the switch backstage to switch the power on to our generator. This power source is very delicate and must be used with caution.
Nie można go zabić. Kurde.
Things like your doors and lights will use up power over time. If the generator does happen to die on you, you'll need to go down to the basement and restart it.
Fuck. Golden Freddy, no po prostu co jeszcze tego nie wymyślę.
The generator room is found connected to the backstage.
No tu sobie już ten stoi.
Go down and press the button near the generator, and it should sort itself out.
Widzicie, odrzucił mnie na chwilę.
It's usually locked though, so we left you a key in your desk.
Średniowiecza.
And if you can, try to stick to your office.
Serio?
The animatronics are a bit feisty at night, and you won't want to.
No przecież zamknąłem drzwi, no. Jakie gówno.
Okay, just stick to your office, use the doors.
Nie no, zawaliście, no.
Don't wander around or they might get you.
Ja pierdzielę.
Not saying anything bad will happen, but just trust me.
Tylko na... Kiedy dotknąłem!
Alright, that should be it. Hope you have a safe night, and good luck.
Won. Won, Freddy. Okej, to się... Jać. Stoi tam w drzwiach. Bonnie gdzieś wyparował. Freddy zniknął.
Edytor. Co mi da ten edytor? Nic. Widzę wszystko obsrane w teksturze. Ropę. No, mogę to usunąć, nie pomyślę. Proszę bardzo, tu leży. Gdzieś Freddy biega po okolicy. Od Szczecina. O, teraz mi lepiej działa FPS-y. To możemy sobie tu ozdobić już, proszę bardzo. Możemy ozdobić nasz ten, druga ta głowa z kawałkiem erroru. Innych tak tego gówna się nie da podnieść. Może tak da się. Boże. No co za gówno to się mi daje. O, mamy głowę Freddy'ego. Wiatrak, klon wiatraka. Tu nic nie ma. Ma Maria. Withered tego. Village. Pana Sonica EXE. I tych innych. Dobra, wszystko usuwamy. Możemy zrobić swoją własną pizzerię. Mogę to przestawiać. Mogę to. Fajnie, można się bawić generatorem. Proszę bardzo, generator w powietrzu. To coś. Podemolowałem mapę, ale nie. Nieważne. Fajnie, generator wisi w powietrzu. Dobra, przywrócę go na swoje miejsce. No kurde, jak to się wlaczy. No.
No, naprawimy. Naprawione. Będzie wy... Noż przejść do niego się nie zbliżyłem. Jakie gówno. On gdzieś wyparował. Chciałbym. Foxy'emu nie wyszło. Cześć Freddy. Dobra, zmienić. This is Sparta. A, czy on mnie zabija? Tak. Jak zostawiłem już dwa odcinek. Jeszcze trochę. Jeszcze 10 minut. Jeszcze 10 minut odcinka. No. A tam Freddy'emu się nieźle bawi. To widzimy atrakcję Freddy'ego, który właśnie już uciekł. No. Głupie to. O, zaraz nam... Widzę, że powoli nam power zaś siądzie i będzie problem. Freddy gdzieś idzie, bo słychać jego nutę. Czego go tam nie ma? Bo jeszcze podgląd, gdzie jest Freddy. Go tu nie ma. Zaraz mnie zabije, to wszystko mnie zabije. No. Dobra. Mamy obraz Let's Party. Jak zwykle. Kurde, dzwoni do mnie. Czekajcie chwilę.
Dobra. Wracamy po przerwach technicznych. Z powodu włącz telefon, nie wiem, co się wydarzyło dalej. Widzę, że power siadł. Przecież... Co? Ci zabił mnie? Dziwne. No szybko, szybko, szybko. Flashlight sobie włączy. Dobra. Jest te dźwięki. Tu mamy... Dziwnie to wygląda, ten power. I klikamy przycisk. I power wraca do nas. I zamykamy drzwi. I zamykamy tego typa. No, i wychodzimy. Dobra, tu Chica już jest pod bramą. No, dobra. Dobra. No i wyparował. No i otwieramy z powrotem drzwi. No kurde no! No, bo jaka ta kamera jest zbagowana. Kurde na Foxy'ego. Dobra. O. To są zwłoki nachlanego Sonika. Ktoś mnie zabił.
No i co za gówno, no. Jak widzieliście, były zwłoki Sonika. Tu mam Sonika X i te inne. Inne Pan Hop. No. Freddy się możliwe tu schował. Nie. Już się wydało wszystko, panie Freddy, gdzie, z kim ty masz tu do czynienia. Shit. Dobra, 16 minut. Dobra. No. Dobra. Freddy stoi na tym. Dobra, ja się cofam. Dobra, idziemy zobaczyć tu jakieś w ogóle sekrety. Jak widzicie, coś tu jest możliwe. Kurde, no co za cel. A no dobra, co ja typu? I tu mamy taki specjalny pokój. Nie wiem, czy ktoś o tym wie, że tu jest w ogóle jakiś ukryty pokój. A może o tym nikt nie wie już. I tu mamy bardzo dziwne pomieszczenie, gdzie nie ma drzwi w ogóle. I dlatego tutaj nie, kamery są wyniszczone, bo odpowiedź jest prosta. Co siedzi na tych kamerach wszystkich? Czy w kuchni tak naprawdę miejsce spędza Golden Freddy? I widzicie, wszystko się wydało, czego ta kamera jest tak zrąbana.
No. Wszystko się wydało. Dobra, jeszcze pokażę wam jedno pomieszczenie, co jest koło tutaj, takie pomieszczenie specjalne. To siedzi nasz przyjaciel Freddy, który... Nie wiem, czy go można podnieść, widać nie. To mamy... To stworzył te takie bonusy i te inne pierdoły. Możemy popostawiać ich gdzie chcemy. Tu. To tutaj, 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 tutaj. I tu. Proszę bardzo. A teraz cofnijmy się do naszego gabinetu. Kurwa. I patrzcie teraz. Otworzymy drzwi. Uratować. What the fuck? Dobra. Jak widzicie, to... Kurde no. Widzicie? Tyle było z tymi sekretami związanymi. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. To do następnych, siema.